Witam serdecznie na dzisiejszym droppingu za siedemdziesiąt siedem złotych. Dziś mamy Klub Milionerów, Drogę do Miliona, bonus siedem, mega pensję, pudełko czekoladek, dużego lotka, dużo szczęścia i uśmiechnij się. I tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy palmę, palmę, klapek, kapelusz, ananas i ananas, czyli tutaj nic. W drugiej mamy wodę, wodę, ananasa, torbę, klapek i cytrynę, czyli uśmiechnij się bez szału. Dużo szczęścia z numerem czterdziestym i w dużo szczęścia szukamy trzy, trzydzieści cztery, czternaście albo dwadzieścia jeden. Jest dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, trzynaście, siedem, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwa i dwadzieścia osiem. Także tutaj bez sukcesów. Duży lotek z numerem dwudziestym trzecim i w dużym lotku szukamy dwadzieścia dwa, trzy, osiem, cztery, czterdzieści siedem i dwadzieścia cztery. Mamy cztery, sześć, osiem, siedemnaście, dwadzieścia siedem i czterdzieści dziewięć. Tutaj nic. jeden, trzy, dwadzieścia cztery, czterdzieści, czterdzieści sześć i czterdzieści osiem, cztery, dziesięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy i czterdzieści siedem, trzy, osiem, dziewięć, trzynaście, dwadzieścia jeden i czterdzieści cztery, piąta gra szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, dwa, trzy, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem.
I tutaj też bez szału. Pudełko czekoladek z numerem szesnastym i w pudełku czekoladek, o, mamy kontrolne od razu, co tu się wydarzyło. Tiramisu i nugat, nugat i migdał, kokos i migdał, serce i kokos, mleczna i muszla, mleczna tiramisu, kakao, piernik, serce, muszla, kokos i precel, czyli stabilnie, nic się nie zmieniło. Mega pensja z numerem dziesiątym i w mega pensji szukamy trzydzieści dwa, dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden albo czterdzieści siedem. Jest trzydzieści siedem, trzynaście, mega pensja dwadzieścia cztery, czterdzieści sześć, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, siedem, czterdzieści cztery, czternaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, sześć i trzydzieści cztery. Także ładnie idzie. Bonus siedem z numerem szóstym i w bonusie szukamy albo pliku, albo siódemki. Są wiśnie. Arbuz. O, jest i plik. Cytryna. O, drugi plik. Pięknie. Biedronka. Kwiat. Perła. Awokado. Narty. Klips. Korona. O, i trzeci plik. Pięknie się ułożyło. Czwarty plik. Piąty plik. Kawa. Och kurczę, pięknie. Szósty plik.
balsam, diament i zegarek. Także sprawdźmy, co tutaj się wydarzyło. W pierwszym pliku mamy dyszkę, w drugim mamy drugą dyszkę, tutaj mamy trzeci, trzecia dyszka, piąta, szósta dyszka, siódma dyszka, ósma dyszka. Jaka ósma? siedemdziesiąt złotych. Co ja tutaj liczę? W szóstej zdrapce wpadło siedemdziesiąt złotych. Bonus siedem i został jeszcze Klub Milionerów z numerem trzynastym i Droga do Miliona. Lecimy z Klubem Milionerów i w Klubie Milionerów szukamy dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, siedem albo dwadzieścia cztery. Jest jeden, trzydzieści dwa, czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, dwa, osiem, dwadzieścia pięć, czternaście, czterdzieści pięć, trzynaście, trzy, trzydzieści, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, cztery, dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści siedem, dziesięć, szesnaście, piętnaście i siedemnaście, czyli Klub Milionerów A B. Niestety i Droga do Miliona z numerem trzecim i w drodze do miliona dwie takie same albo mnożnik. I tutaj zaczynamy dwadzieścia dwa. Uch, pięknie, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dwa to już od razu pięknie się ułożyło. Mamy później trzydzieści dwa i trzydzieści, czterdzieści osiem i jedenaście, trzydzieści cztery i czternaście, osiemnaście i siedemnaście, dziewiętnaście i cztery, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, jeden, dziewięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, piętnaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć, trzynaście, trzydzieści siedem, dwanaście, dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, dziesięć, dwadzieścia sześć, o i dwadzieścia sześć, także jest druga wygrana. czterdzieści cztery i trzydzieści jeden, dwanaście i trzydzieści trzy, czterdzieści jeden i czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć i siedem, jedenaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, piętnaście i na koniec mamy cztery i trzy. Sprawdźmy, co było pod dwadzieścia dwa. Pod dwadzieścia dwa były dwie dyszki i najprawdopodobniej pod dwadzieścia sześć były drugie dwie dyszki. Podsumowując dzisiejszy zdraping, w drodze do miliona wpadło czterdzieści złotych i w bonus siedem wpadło siedemdziesiąt złotych, co na siedemdziesiąt siedem złotych zainwestowane daje nam sto dziesięć złotych zwrotu. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, dużo zdrowia i szczęścia. Na razie, hej!